Poczekajcie do końca filmiku, gdzie będzie na Was czekał już kolejny konkurs w ramach naszej akcji Czytamy Niedoceniane. Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie o lekturach, a bardziej lekturach, które mi się bardzo podobały, bo ja się przyznam, że zarówno w podstawówce, jak i potem w gimnazjum nie dość chętnie czytałam książki. W gimnazjum już trochę bardziej, ale w podstawówce w ogóle byłam anty. Nie podobały mi się zresztą lektury, nie podobał mi się ten przymus, przymuszanie się do czytania, wręcz mówiłam, że nienawidzę książek, więc jakby widzę, jak duży błąd, jak dużą krzywdę osobom w, w młodym wieku robi przymus czytania, bo potem oni się zniechęcają, tak jak ja się zniechęciłam, czego bardzo żałuję. Potem oczywiście się nawróciłam, bo mam teraz mnóstwo książek, uwielbiam to, ale jakby widzę, jak bardzo szkoła mnie zniechęciła i zniechęca inne osoby do czytania, gdzie powinna zachęcać. Stawiłam te lektury w takim przedziale od podstawówki przez gimnazjum do liceum i do bonusiku, który zaraz zresztą zobaczycie, jaki on będzie, bo chciałam jakby tak też wiekowo ułożyć, jak, w jakim wieku ja to po prostu czytałam i kiedy mi się to spodobało. Tutaj mam dwie książki, które czytałam w podstawówce, które mi się spodobały. Powinny być trzy, ale tej jednej niestety nie mam. To może właśnie zacznę od tej, która jest nieobecna. I jest to o psie, który jeździł koleją, czyli <laughs> cudowna książka, którą mam wrażenie wszystkim w podstawówce się podobała i wszyscy na niej płakali i wszyscy po prostu byli nią zachwyceni. Jest to niebywale piękna książka i taka, którą po prostu wszyscy powinni przeczytać i nawet dorośli, ponieważ dorośli też spokojnie mogą sobie popłakać, bo to jest jednak książka ponadczasowa. Drugą taką książką jest Ania z Zielonego Wzgórza. Książka tak właściwie zachwyciła mnie głównie swoimi cudownymi opisami przyrody, osobowością Ani, która jest cudowną osobą. Tak bardzo mi się spodobała ta pierwsza część, że aż sięgnęłam po kolejne. Nie pamiętam dokładnie, ile ich przeczytałam, ale pamiętam, że właśnie na tym etapie końca podstawówki, początku gimnazjum byłam zachwycona Anią i jej historią. Zresztą tak jak moja mama wcześniej, będąc w moim wieku, e, też była tymi książkami zachwycona. Drugą książeczką, którą mam ze sobą, to jest Kubuś Puchatek, czyli tak właściwie książka, którą czyta się w pierwszej lub drugiej klasie podstawówki, ale zrozumieć można ją dużo, dużo później, bo to jest kopalnia pięknych sytuacji życiowych, pięknych cytatów, którą mam wrażenie zrozumieją osoby dojrzalsze, czy też nawet dorośli. Jeśli chodzi o ten przedział gimnazjum, to przygotowałam dla Was trzy pozycje, które mi się podobały. I pierwszą taką pozycją e, są Medaliony Zofii Nałkowskiej. To jest zbiór opowiadań, zbiór e, opowiadań wojennych, e, dziejących się w czasach wojennych, Według mnie jest to bardzo ciężka lektura, mówiąc o tym, jak traktowano ludzi, jak traktowano ich nawet po śmierci, o obozach koncentracyjnych, no po prostu coś, co mnie poruszyło bardzo na tym etapie, kiedy ja byłam wtedy pierwszej klasy gimnazjum i na długo zapadła mi ona w pamięci, tak właściwie na tyle, że musiałam ją sobie <laughs> kupić, jakby sobie odświeżam ją co jakiś czas, bo to mi po prostu przypomina, jak strasznie byli w tamtych czasach traktowani ludzie. Czas zamknięty, czyli książka, po której nie za bardzo wiedziałam, czego się spodziewać, a dostałam świetną historię, świetnie przede wszystkim napisaną, z genialnie według mnie rozpisanymi bohaterami. Książkę, do której na początku byłam wręcz zniechęcona, ale jestem bardzo zadowolona, że ją przeczytałam. Ona nie zachwyciła mnie aż na tyle, żebym sięgnęła po kolejne części, które są wydane. Jednak tą właśnie musiałam mieć część ze sobą, bo wiążę z nią bardzo miłe wspomnienia. I ostatnią taką książką jest moja ulubiona lektura ze wszystkich przekrojów wiekowych, czyli Kamienie na szaniec. Um, jeszcze zanim zacznę <laughs> się rozwodzić nad tym, to pamiętajcie, że jak nie wiecie, na co stawiać na teście gimnazjalnym, czy tam teraz ośmioklasisty, czy na maturze, to postawcie na Kamienie na szaniec, bo tak właściwie to jest kopalnia motywów rozprawkowych. Jest to książka, która mnie tak bardzo poruszyła, którą ja tak bardzo uwielbiam za po prostu bohaterów, za styl pisania, za sytuację, że ją mogła ją czytać <laughs> po prostu raz na rok, bym mogła ją sobie odświeżać, bo to jest po prostu coś cudownego. Ryczałam strasznie ją czytając i jestem po prostu zachwycona, że taka książka jest w kanonie lektur. Jeśli chodzi o liceum, to niestety tylko i wyłącznie Lalka, jak na razie, ponieważ lektury z liceum mnie męczą swoją formą, nie przepadam za nimi bardzo. Podobała mi się jeszcze mniej więcej Zbrodnia i kara, jednak to też nie było coś takiego, co ja bym mega, mega lubiła. Zresztą Lalka też nie, ale po prostu pamiętam, że dobrze mi się ją czytało, że lubiłam bohaterów, że pośmiałam się czasem z Izabeli. E, także tak, to jest fajna książka, która mi się rzeczywiście podobała. E, I podobała mi się na pewno bardziej niż inne lektury, z którymi miałam do tej pory w liceum do czynienia. E, a tak właściwie już omówiłam prawie wszystkie, e, ale mam nadzieję, że jeszcze się coś zmieni, że jeszcze <laughs> jakaś lektura mnie może zachwyci swoim wyrazem. E, jeśli tak, to na pewno dam Wam znać. Bonusikiem, o którym mówiłam, są lektury amerykańskie. E, tak jak już pisałam Wam pod jednym z moich zdjęć na Instagramie, e, ja bardzo e, polubiłam się z Outsiderami, e, z książką, która jest po prostu tak dobra, tak prosta w przekazie, a jednocześnie tak wiele nam mówi i tak wiele nas uczy, e, że po prostu no, to jest dla mnie coś cudownego. Tak jak już też Wam mówiłam, w niej czuć jakby, że to jest lektura, ona swoim wyrazem jakby oddaje tą e, całą um, koncepcję lektury. Jednak e, według mnie każdy powinien to, to przeczytać, e, ponieważ z tego co wiem, ona jest na dość wczesnym etapie edukacji w amerykańskich szkołach przerabiana, e, ale myślę, że powinni przeczytać to też Polacy, e, ponieważ to świetnie ukazuje realia lat, w których dzieje się akcja. I oczywiście Dziennik Anny Frank. E, jeszcze nie skończyłam tej książki, ale jest ona naprawdę cudowna. Mówi ona o żydowskiej dziewczynce, która zapisuje w swoim pamiętniczku, dzienniku różne wydarzenia z życia, aż do momentu, w którym została wysłana do obozu koncentracyjnego. Książka jest naprawdę świetna, przynajmniej do tego etapu, na którym ja jestem, i na pewno wiem, że zachwyci mnie dalej. W komentarzu dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione lektury, czy może zgadzacie się z moim zdaniem, czy nie za bardzo, czy mój wybór się Wam nie podobał, koniecznie mi napiszcie. A tak jak już Wam obiecałam, mam dla Was konkurs, konkurs z książką Wymyśliłam Cię. Książka ta znajduje się na liście Magdy, jeśli chodzi o jej niedocenione książki. Książkę mogę Wam rozdać dzięki uprzejmości księgarni internetowej Seklar. Jeśli chcecie wygrać tą książkę, to w komentarzu pod tym filmem napiszcie mi w maksymalnie dwóch, trzech zdaniach, jakie jest Wasze wymarzone miejsce, do którego chcielibyście pojechać i dlaczego właśnie tam. Pod koniec tego tygodnia wybiorę jedną osobę, do której się odezwę w odpowiedzi na komentarz i ona właśnie wygra tą książkę, która według Magdy jest naprawdę świetna i też niedoceniana. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!